Numer sześć. George Soros przebudził się, żeby wziąć leki i przy okazji udzielił wywiadu, w którym stwierdził, że gdyby nie był już na emeryturze, to e, jako, jako prawda, wielki spekulant, to, to spekulowałby przeciwko euro. Grałby przeciwko euro, ponieważ uważa, że Europa idzie w złym kierunku i że generalnie euro się niedługo rozbije o skały. Takie hasło. Takie hasło. Jakby oczywiście powiedział, że euro jest wspaniałe i że już wkrótce wyjdzie <laughs> na dobrą drogę, no to, to byśmy się o tym dowiedzieli z mediów mainstreamowych, ale tak nie było. Lepszym wyjściem byłoby stymulowanie gospodarki i nienaturalne pobudzanie jej wzrostu. No to jest, George Soros jest znanym keynesistą, sponsorem wszystkich środowisk, które sponsorują Obamę. Chyba tylko, tylko, tylko firmy, w które inwestował George Soros, które w, w, ten, wiercą w Zatoce mm, meksykańskiej, to były jedyne firmy, które mogą tam nadal wiercić. To, to jest przedziwne. Pamiętacie po tym wypadku z B P? Jakimś cudem jego firmy wiercą, inne firmy nie wiercą. No cóż, no, sponsor... kosztowało go trochę zainstalowanie Baracka Obamy na fotelu prezydenta, przynajmniej bardzo, bardzo się do tego przyczynił, więc, więc może wiercić. Co za problem. Tak czy inaczej, um, George Soros mówi, że, że będzie źle. Ale nie wiem, czy, czy, po, po, czy powiedział to, ponieważ doszły do niego słowa, jakie główny ekonomista Międzynarodowego Funduszu Walutowego ostatnio wygłosił, czy po prostu wciąż jeszcze tkwi jakiś geniusz inwestora u, u nie wiem, <laughs> w, w tym, prawda, starej, starej, mądrej głowie George'a Sorosa. Główny ekonomista Międzynarodowego Funduszu Walutowego Oliver Blanchard przyznał, że strefa euro stoi przed rozpadem generalnie, że przed strefą euro stoi widmo rozpadu. Ma się ta strefa euro rozpaść zaraz po tym, jak Grecja lub Hiszpania wyjdą ze strefy euro, co według ludzi z Międzynarodowego Funduszu Walutowego jest więcej niż prawdopodobne. Tak przynajmniej donoszą media. Ja za nimi. Ale ja, ja nie wiem, czy, czy można wierzyć tym, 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 tym pogłoskom. Dlaczego niby Grecja miałaby wyjść ze strefy euro? Dlaczego Hiszpania miałaby wyjść ze strefy euro? Może Portugalia wcześniej? Nikt tego nie wie. Ale tak czy inaczej obaj panowie twierdzą, że, że to generalnie nie idzie w dobrym kierunku. Może jak wprowadzą tą płacę minimalną, to się, to się poprawi troszeczkę sytuacja. Gdybym był inwestorem, to nie grałbym na poprawę sytuacji po wprowadzeniu płacy minimalnej.
Ale przynajmniej, przynajmniej George Soros zostawia nam, zostawia nas z tą dobrą wiadomością, że przynajmniej jest to światełko w tunelu, ta, ta nadzieja, ten element dobra, że gdybyśmy stymulowali gospodarkę i nienaturalnie pobudzali ją do wzrostu, to byłoby lepiej. Tak się zastanawiam, czy, czy George Soros tą część wywiadu udzielił po wzięciu leków, czy, czy jeszcze przed, bo z tego, co ja widzę, to raczej mm, non-stop jest stymulowana gospodarka. Oczywiście pieniędzmi, które wcześniej z tej gospodarki są zabrane, prawda? I raczej nienaturalnie pobudzana jest do wzrostu. Są, są różne gałęzi gospodarki w Europie, są, jeśli już, to w ogóle nienaturalnie pobudzane do wzrostu. Um, więc tu akurat wydaje mi się, że, że, że jest źle, mimo tego, że podążamy za tą ideą George'a Sorosa. No ale cóż, ale cóż, cóż. Może widzimy inne rozwiązanie problemu, ale zgadzamy się co do tego, że wkrótce chyba to wszystko się zawali.